W piątym odcinku z serii Od złota do czempiona. Nagrywam, pozdro, al. No i trzeba jeszcze zrobić tutaj armię. O, żeby się robiła. No. No, no to przechodzimy do ataku. Może jakiegoś słabego, może jakiś słaby typek nam się trafi. Kto wie. No, sami za dobrzy są. Więc dobre mury. Chyba będę musiał zmienić taktykę. Znaczy wojsko, no bo mam na razie za słabe. Bo jakieś pekki będę musiał dać. Chociaż takiego typu. Coś ma ten ten kafel? Nie ma nic. Szybki atak. Szybki atak. O. No, nie no, chyba mój teraz będzie main, to będą Walkirie, które mi się już bardzo, ale to bardzo teraz spodobały. Trzy gwiazdki wejdą. czterdzieści. To jeszcze będę musiał. A to wychodzi. Wziąć tam jedną gwiazdkę. Na tą drugą chyba jak mam być cztery, nawet nie mam szans wziąć. Chociaż... No, jedna gwiazdka musi wpaść. Niestety tylko jedna gwiazdka. No. No to to był niestety atak na jedną gwiazdkę. No. Pozdrawiam Turkowa.
No. Wszyscy mają dobrą obronę, chyba że mi się udało to przebić. Tu nic nie ma. A uda mi się. Czy tu? Tu. Gdzie Barbarian King? Tu sobie zrzucę od razu healing spell. Żeby tu nie popadali. No. Tutaj drugi. No i right spell. Też atakuje bardzo mało łzami, ale może dam radę. Ten jeden łzak się wbił tutaj do środka. Gdy ten Town Hall rozwalił, to jest szansa. O, jedna gwiazdka będzie. I już jest dobrze. Druga gwiazdka wejdzie czy nie wejdzie? Chyba nie. No, nawet nie ma szans na drugą gwiazdkę. No to i tak wyjdę, już nie ma szans. No to, się, no to już będzie na tyle. Jeśli odcinek się spodobał, to zostaw łapkę w górę i suba. Dzięki, cześć.